Cześć, witam Cię na kanale Kobieta z Charakterem. Dzisiaj porozmawiamy o czymś, co dotyka wielu z nas. Czy naprawdę musisz być perfekcyjna, żeby czuć się dobrze ze sobą? Jeśli kiedykolwiek miałaś wrażenie, że nie robisz wystarczająco dużo, że mogłabyś wyglądać lepiej, być bardziej produktywna albo osiągać więcej, to nie jesteś sama. Perfekcjonizm to pułapka, która sprawia, że ciągle dążymy do nierealnych standardów. Ale wiesz co? Twoje szczęście, pewność siebie i poczucie własnej wartości nie mają nic wspólnego z byciem idealną. Perfekcja jest mitem. W rzeczywistości to właśnie nasze niedoskonałości czynią nas wyjątkowymi i autentycznymi. Wyobraź sobie artystę malującego obraz. Czy dzieło musi być doskonałe, żeby wzbudzać emocje? Nie. Chodzi o to, żeby było prawdziwe. Tak samo jest z nami. W tym odcinku pokażę Ci, jak rozpoznać pułapki perfekcjonizmu, zrozumieć, jak wpływa on na Twoje życie i nauczymy się krok po kroku, jak budować zdrowe poczucie własnej wartości. Takie, które nie opiera się na nierealnych oczekiwaniach. Przygotuj coś do notowania, bo na końcu odcinka podzielę się ćwiczeniami, które pomogą Ci zacząć działać już dziś. Perfekcjonizm często wydaje się czymś pozytywnym. Myślimy, skoro staram się robić wszystko idealnie, to dobrze, prawda? Ale to nie do końca tak działa. Perfekcjonizm stawia przed nami nierealne oczekiwania, a kiedy ich nie spełniamy, bo przecież nikt nie jest w stanie być perfekcyjny, czujemy frustrację, zmęczenie, a czasem nawet wstyd. Skąd to się bierze? Wiele z nas dorastało w przekonaniu, że musimy spełniać pewne standardy, żeby być docenione. Może to były oceny w szkole, sukcesy w pracy albo oczekiwania społeczne dotyczące tego, jak powinnyśmy wyglądać czy się zachowywać. W efekcie zaczęłyśmy myśleć, że nasza wartość zależy od tego, jak idealnie wypełniamy swoją rolę. Ale prawda jest taka, perfekcjonizm nie prowadzi do szczęścia. Zamiast tego wpycha nas w błędne koło. Im bardziej starasz się być perfekcyjna, tym bardziej boisz się popełnić błąd. A to sprawia, że unikasz ryzyka, nowych doświadczeń i czasem nawet własnych marzeń. Wyobraź sobie, że masz listę rzeczy do zrobienia i udało ci się odhaczyć dziewięć z dziesięciu punktów. Perfekcjonizm sprawia, że zamiast cieszyć się tym, co osiągnęłaś, skupiasz się na tym jednym punkcie, który został niewykonany. Brzmi znajomość. W tym momencie ważne jest, żeby zrozumieć, że perfekcjonizm nie jest celem, do którego warto dążyć. Twoja wartość nie zależy od tego, ile rzeczy na tej liście odhaczysz. Zacznijmy więc zmieniać sposób, w jaki patrzysz na siebie.
Pierwszym krokiem w walce z perfekcjonizmem jest zmiana sposobu, w jaki go postrzegasz. Perfekcjonizm nie jest synonimem sukcesu ani szczęścia. Wręcz przeciwnie. Często to właśnie on powstrzymuje nas przed robieniem tego, co naprawdę chcemy. Zamiast myśleć, muszę zrobić wszystko idealnie, żeby czuć się dobrze ze sobą, zacznij zadawać sobie pytanie, dlaczego to robię? Czy to naprawdę jest dla mnie ważne? Czy tylko chcę zadowolić innych? Perfekcjonizm często sprawia, że wstrzymujemy działania, bo boimy się błędów. Czekamy na idea- idealny moment, idealne okoliczności albo idealną wersję siebie. Ale wiesz co? Idealny moment nie istnieje. Ćwiczenie na dziś. Zapisz trzy rzeczy, które chciałaś zrobić, ale wstrzymywałaś się, bo bałaś się, że nie wyjdą idealnie. Może to być nauczenie się nowej umiejętności, aplikowanie na wymarzoną pracę, a może po prostu ubranie się w coś, co ci się podoba, ale obawiasz się opinii innych. Teraz wybierz jedną z tych rzeczy i zaplanuj pierwszy krok. Nie musi być duży, ważne, żebyś zaczęła. Pamiętaj, że błędy to nie porażki, ale lekcje, które pomagają ci rosnąć. Perfekcjonizm często każe nam skupiać się na wielkich celach i ignorować małe kroki, które do nich prowadzą. Ale w rzeczywistości to właśnie te małe kroki są najważniejsze. Wyobraź sobie, że budujesz dom. Nie stawiasz od razu całej konstrukcji, prawda? Zaczynasz od fundamentów, a potem kawałek po kawałku budujesz całość. Tak samo jest z życiem. Ćwiczenie. Codziennie zapisz jedną rzecz, z której jesteś dumna. Może to być coś bardzo prostego, że udało ci się zacząć dzień od chwili dla siebie, że skończyłaś trudny projekt w pracy. Albo po prostu, że znalazłaś czas na odpoczynek. Każda z tych rzeczy ma znaczenie. Kiedy zaczynasz doceniać swoje małe kroki, zmieniasz sposób, w jaki patrzysz na siebie i swoje osiągnięcia. Zamiast myśleć, nie zrobiłam wystarczająco dużo, zaczniesz myśleć, każdy krok, który robię, prowadzi mnie do celu. Ostatni krok to nauka odpuszczania. To jedna z najtrudniejszych rzeczy, szczególnie dla tych z nas, które przez lata przyzwyczaiły się do stawiania sobie wysokich wymagań. Ale odpuszczanie nie oznacza rezygnacji. Oznacza zrozumienie, że nie musisz robić wszystkiego naraz i nie musisz być w tym doskonała. Kiedy czujesz, że coś cię przerasta, zapytaj siebie, czy to naprawdę jest tak ważne, jak mi się wydaje?
Czy mogę pozwolić sobie na zrobienie tego w prostszy sposób? Ćwiczenie na dziś. Zrób listę rzeczy, które obciążają cię najbardziej. Następnie wybierz jedną, którą możesz uprościć lub odłożyć na później. Może to być rezygnacja z dodatkowego zadania w pracy, odpuszczenie idealnego porządku w domu albo po prostu poświęcenie chwili na odpoczynek. Odpuszczanie to akt odwagi i miłości do samej siebie. Kiedy zaczynasz pozwalać sobie na niedoskonałość, zyskujesz przestrzeń na to, co naprawdę ważne: twoje zdrowie, szczęście i spokój. I wiesz co? Na koniec chcę ci przypomnieć coś bardzo ważnego. Nie musisz być perfekcyjna, żeby być wartościowa. Twoja wartość nie zależy od liczby zadań na liście, idealnego wyglądu czy tego, co myślą o tobie inni. To, co naprawdę się liczy, to to, jak ty sama siebie postrzegasz. Każdy dzień, w którym wybierasz akceptację zamiast krytyki, jest krokiem w stronę prawdziwego spokoju i szczęścia. Perfekcjonizm zawsze będzie próbował cię przekonać, że nie robisz wystarczająco dużo, ale ty masz wybór. Możesz powiedzieć: nie muszę być idealna, wystarczy, że jestem sobą. Chcę cię zostawić z prostym zadaniem. Codziennie przypomnij sobie jedną rzecz, którą w sobie cenisz. Zapisz ją, powiedz na głos, albo po prostu pomyśl o niej przed snem. Niech to stanie się twoim małym rytuałem, który pomoże ci budować zdrowe poczucie własnej wartości. Dziękuję, że byłaś dziś ze mną. Jeśli ten odcinek cię zainspirował, zostaw łapkę w górę i zasubskrybuj kanał. A w komentarzach podziel się swoimi przemyśleniami. Co jest dla ciebie najtrudniejsze w walce z perfekcjonizmem? Twoja historia może zainspirować inne kobiety, które również chcą uwolnić się od presji bycia idealną. Do zobaczenia w kolejnym odcinku, gdzie porozmawiamy o tym, jak budować zdrowe nawyki, które naprawdę zmieniają życie. Pamiętaj, jesteś wystarczająca dokładnie taka, jaka jesteś. Do zobaczenia.